Mini Chanelling Kryona przekazany w dniu 21 stycznia 2017 roku w Salt Lake City, Utah.
Witajcie, jestem Kryon od usług magnetycznych. Tak więc jeszcze raz słyszycie głos mojego partnera. Ale jest troszkę różny i niektórzy z was zauważą to, bo on odsunął się zupełnie, ustąpił. Pole, które tutaj jest wygenerowane, jest ogromne i składa się z zespolenia pól was wszystkich. Myślę, że już kiedyś wam powiedziałem, że mój partner nie może robić przekazów, jeżeli nie ma ludzi, którzy są razem z nim. Jeżeli nie ma przed sobą słuchaczy. Aby channeling mógł się odbyć, potrzebni są słuchacze, bo wtedy następuje połączenie pomiędzy mną i słuchaczami. Ja nigdy nie byłem człowiekiem i nie musiałem być. Nie można opisać, czym ta ogromna jest, poza słowem, które używaliśmy, że jest to anielska energia, ale to nie opisuje wszystkiego. Jest również inne słowo, które to opisuje. Dom. To jest ta sama energia, którą macie w sobie, jeżeli tylko pozwolicie na to, żeby ją odczuć. Wielu z tych, którzy siedzą przede mną, pozwalają na to, żeby trochę odczuwać tą energię, dlatego że chcą się poczuć jak w domu. Odczucie to pochodzi z połączenia z sercem i mamy tu ogromną ilość miłości. Czym jest dom dla ciebie? Jest to zupełnie coś innego w momencie, kiedy rozmawiamy o duchowości, bo mówimy o rdzeniu waszego wnętrza, mówimy o pięknie odczuwanym przez wasze dziecko wewnętrzne. Ale jest bardzo wielu, którzy po prostu nie pozwalają sobie na to. Niedawno mój partner miał wywiad dla gazety. W czasie tego interwiu interwiujący zadawał pytania i wiele razy włączałem się do tego, aby udzielić odpowiedzi. Ale moja odpowiedź zawsze była współczucie. Pytanie o jakiś temat. Odpowiedź? Współczucie. Co świat potrzebuje w tej chwili? Odpowiedź? Współczucie. Co jest nowego w polityce na Ziemi? Odpowiedź? Współczucie. Bo to jest słowo kluczowe roku 2017. Jak patrzycie wokół siebie, to może się wydawać, że tego słowa nie ma, brakuje tego. Ale pamiętajcie, Sytuacja musi mieć aspekty i białe, i czarne, zanim zobaczycie białe. Czasami musicie zobaczyć, czego brakuje, żeby zrozumieć sytuację, żeby nie tylko mówić, jestem w porządku, wszystko w porządku, wszystko w porządku. A tak nie jest. Współczucie. Są tacy, którzy studiują numerologię i ci mówią, że następna liczba mistrzowska, która zostanie zidentyfikowana, to jest liczba 44. Bo w starej numerologii tybetańskiej tylko 3 liczby mistrzowskie zostały zidentyfikowane, co stanowi tylko 1/3 wszystkich liczb mistrzowskich. Ale teraz dochodzicie do czasu, kiedy znaczenie tej liczby 44 zacznie się ujawniać. I powiem wam, jak to będzie wyglądać. Ale pamiętajcie, jak mówiłem już poprzednio, jeszcze nie jesteście na to gotowi. Czas na to jeszcze nie nadszedł. Niektórzy z was pewnie pamiętają, jak mówiłem, że następnym krokiem dla ludzkości jest powrót do podstaw i zrozumienia, że planeta nazwana Gają to jesteście wy. I wy i Gaja nie dadzą się rozseparować. Są nierozseparowywalne. I przez całą historię waszą ta separacja nie była dokonywana. Stare, rdzenne narody, plemiona zaczynały swój dzień od tego, aby uhonorować wschód, zachód oraz Gaję. I tak jest nawet do dzisiaj, gdzie bardzo dużo ceremonii dotyczy Gai. I dla was jest rzeczą zasadniczą zrozumieć, że planeta to jest stwór żywy i jesteście jej częścią. Aby wasza świadomość mogła się podnosić i rozwijać, wasze połączenie z Gają jest tutaj absolutnie konieczne. Jest to powrót do tego, co już znacie i to jest dostępne, jeżeli wiecie, jak to zrobić. Ale wszystko, co jest potrzebne, to jest intencja. Ale będą tacy, którzy powiedzą, ja mam za dużo cementu, po którym chodzę. I to prawda. I byłoby dla was bardzo dobre, gdybyście od czasu do czasu pochodzili na bosaka po trawie. To pozwoliłoby wam zrozumieć to połączenie z Gają i nie czuć tej separacji. Następną rzeczą jest również to, że świadomość samej planety zaczyna się podnosić i przyspieszać, kiedy zrozumienie współczucia zaczyna mieć miejsce, bo współczucie i Gaja są nierozłączne. Ziemia jest współczującą mamą. Po hiszpańsku Pacha Mama. Ziemia gotowa jest was przyjąć, czeka na was. I partnerstwo pomiędzy wami i Gają czeka na zrealizowanie, bo to pozwoli wam pójść dalej do liczb 55, 66 i dalej. Niektórzy już pracują nad rozwiązaniem tej zagadki i są tutaj przede mną również tacy, którzy rozumieją, jak to działa. Czy czujecie tą energię? Czy rozumiecie, że to nie jest głos od człowieka, który słyszycie? Mój partner ma bardzo dużo praktyki i to, co słyszycie, to jest przekład wielowymiarowego języka, wielowymiarowej wiadomości i informacji. I na początku mój partner miał z tym wiele trudności, bo nie mógł dobrze tego języka zrozumieć, ale teraz rozumie go bardzo dobrze. Faktem jest, że kiedy zaczyna przekaz, to natychmiast uzmysławia sobie, że język, który słyszy, to jest język domu. Co znaczy dom? Czy możecie na chwilę usiąść w spokoju i zastanowić się nad tym, że jesteście wieczni i że życie, które macie w tej chwili, jest tak strasznie krótkie i przechodzące bardzo szybko. Wszyscy, jak tu siedzicie, mieliście bardzo wiele wcieleń na tej planecie i będziecie mieli jeszcze dużo więcej. I moi drodzy, w tym pokoju jest bardzo wiele starych dusz i niektórzy z was nie wiedzą o tym. Chcę was zapytać na zakończenie, czy czujecie, że otwieracie się na o wiele większą perspektywę, na większy obraz tego, co się dzieje? Czy jest to wasz wewnętrzny proces? Czy czujecie, że jest coś o wiele, wiele więcej? Teraz to więcej przyszło do was z wizytą i macie w sobie więcej spokoju niż stresu. Wasza sytuacja jest różna od tego, cokolwiek było przedtem. I nie tylko dlatego, że jesteście trochę bardziej mądrzejsi, ale dociera do was iskierka, iskierka współczucia i ta iskierka przenika was, dochodzi do waszego innate i dlatego jesteście inni. W tym audytorium przede mną są dwie osoby, które śpią. Ja nie mówię o fizycznym spaniu. Mówię o tym, że wkładają bardzo wiele wysiłku w to, żeby nie dopuścić do siebie, że są starymi duszami. Ale pomimo to Jesteście starymi duszami, ale reszta tych, którzy słuchają, zaczyna się już budzić. I to obudzenie polega na tym, że jesteście różni, jesteście współczujący i to zaczyna być widoczne dla innych. To jest ta właśnie nowa ziemia, stara duszo. W wieczornym channelingu będę mówił o tym, jakie są podstępy i oszukaństwa starej energii. O tym już wspominałem kilka razy, ale teraz będzie to wszystko usystematyzowane w jednym channelingu i będziecie to wszystko mogli odnieść do siebie. I tak to jest.
Tłumaczenie channelingu zrealizowano z wersji audio. Tłumaczył dla Państwa Janusz Grabowski.